Dzień dobry moi drodzy, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam was na kilkudniowego vloga. Będzie to vlog po prostu z takich moich wakacyjnych dni. Mamy dzisiaj bodajże dziewiętnastego lipca, także mam nadzieję, że taki zwykły vlog wam się spodoba. Jest mało takich filmów na moim kanale, no ale ja po prostu nie potrafię nagrywać vlogów. Także mam nadzieję, że, że kolejny raz mi wyjdzie, także zapraszam was do... <laughs> Ja się nie mogę wysłowić. Zapraszam was do oglądania. Ok, więc mamy, tak jak powiedziałam, dziewiętnastego lipca, czyli jest środa i mamy godzinę za pół godziny osiemnastą i yy, za pół godziny <laughs> przychodzą do nas dwie osoby, tak po prostu, wiecie, posiedzieć, pogadać, coś tam sobie wypić i, i tak dalej, i tak dalej. Także muszę podjechać do sklepu, kupię jakieś tam chipsy, jakieś napoje czy coś takiego, wiecie, nie za dużo po prostu, żeby coś było. Ja właśnie przed chwilą też skończyłam robić paznokcie, bo moje poprzednie mi się znudziły, były całe różowe, jeden mi odleciał, ale to dlatego, że miałam zniszczony i po prostu mi odleciał. No, ale skończyłam robić paznokcie, możecie dać znać, co myślicie. Zrobiłam takie, takie o, letnie, ale no szczerze powiem, że w sumie sama nie wiem, co o nich sądzić. Potem wam pokażę jeszcze je dokładniej. Także ja się pomalowałam, ubrałam się, bo w sumie byłam praktycznie cały czas w piżamie, no i ubrałam sobie top i spódniczko spodenki. Teraz będę szła albo jechała do sklepu, właściwie nie wiem w sumie, czy mi się chce iść. Wydaje mi się, że nie, więc pojadę chyba do Biedronki. I w ogóle podoba mi się, jak wyprostowałam dzisiaj włosy, w sensie wiecie, niby robimy te same czynności cały czas, wiecie, w makijażu, we włosach i tak dalej, ale raz zdarzy się, że te włosy czy tam makijaż wyglądają fajnie i wam się podobają. Dajcie znać, czy tak macie, no to ja właśnie mam tak teraz z włosami. E, ja zawsze się tak rozgaduję, a potem finalnie nic z tego filmu nie wychodzi, bo nagle złapię wenę na gadanie z wami i stwierdzam, dobra, nagram vloga, a potem nic z tego nie wychodzi, także mam nadzieję, że tym razem wyjdzie. W ogóle wczoraj zamówiłam jedną rzecz z Zary. Możecie się domyślać, co to jest, bo jest to bardzo viralowa rzecz, która po prostu zawładnęła <laughs> całym TikTokiem, jest po prostu wszędzie. Ale tak mi się spodobała, że musiałam ją kupić w końcu. No, a że jest dosyć droga, w sensie po prostu szkoda mi było na nią wydać pieniądze, to dopiero teraz się za to zabrałam i, i no. Także jak mi przyjdzie jutro albo pojutrze, to wam oczywiście pokażę. No, więc tak, w sobotę idę na osiemnastkę, także myślę, że takie jakieś mini get ready with me tutaj możecie zobaczyć.
No, także takie się zbieram, bo za chwilę nie zdążę i jadę do tego sklepu. Byłam właśnie w Biedronce i kupiłam sobie kabanosy z nadzieniem piri piri i uwielbiam, po prostu to są najlepsze kabanosy. Kupiłam e, dwa soki. Dzień dobry moi drodzy, witam was kolejnego dnia. Mamy dzisiaj czwartek. Ja właśnie zmierzam odebrać moją paczkę z Zary, bo się tak nie mogę doczekać i właśnie jakoś pół godziny temu przyszło mi, że jest do odbioru, a jest godzina jedenasta, więc idę odebrać i wam pokażę, co to jest. Okej, więc wróciłam do domu, sorry za moje włosy, ale wstałam i od razu poszłam po tą rzecz. I zrobimy unboxing. Pewnie się domyślacie, co tutaj jest, bo ostatnio po prostu, tak jak wam mówiłam wczoraj, wszędzie jest to na TikToku i tak dalej i mi się to strasznie spodobało i przymierzałam to też stacjonarnie, ale no szkoda mi było na to wydawać tyle pieniędzy. Okej, więc zatrzymało mi się nagrywanie, bo nie mam pamięci na tym, jak wam pokazywałam, yy, co znajduje się w opakowaniu, więc uwaga, uwaga, kto by się spodziewał, zamówiłam kurtkę <laughs> i jest to ta popularna kurtka, o której już pewnie macie dosyć słuchania, ale no zamówiłam ją, bo mi się bardzo podobała. Po prostu już od kilku tygodni cały czas na nią tylko patrzyłam i tak mi się podobała. Stwierdziłam, dobra, zamawiam i zamówiłam ją w tym kolorze, w tym takim spranym, nie wiem, czy to jest taki zielony, ciężko określić ten kolor, ale stwierdziłam, że tamten czarny będzie zbyt klasyczny. No więc zamówiłam sobie ten, także teraz może ją przymierzę. Wzięłam rozmiar S, wiem, że dużo osób bierze rozmiar X S, ale ja wolę takie większe kurtki, więc mam nadzieję, że ona będzie taka, bo nie chciałabym jej już odsyłać. Nie no, jest piękna. No, jest cudowna, serio. Dzisiaj ją już założę, bo jest na dworze dosyć chłodno. No więc tak się prezentuje i serio, uwielbiam. Moja nowa ulubiona kurtka, mimo że ja kurtek mam bardzo dużo, to teraz będę w niej chodzić cały czas. Po prostu mam wrażenie, że ona robi już cały outfit, po prostu samą, samym wyglądem. Ona ma tak ładny krój i w ogóle no po prostu jest tak ładnie uszyta. Serio. Dzień dobry, witam was w piątek. Ja właśnie zbieram się, bo idziemy tam do znajomych i jadę pociągiem i w ogóle, więc dlatego muszę się spieszyć. Ale stwierdziłam, że pokażę wam mój dzisiejszy outfit, bo bardzo mi się podoba, także uwaga, uwaga. Przepraszam za syf w tle, ale ogólnie to tak, mam taki top na sobie. Do tego mam spodnie cargo, jak widzicie, takie o. Torebkę taką piękną. No i do tego biorę jeszcze Kurtkę. No, tylko problem jest taki, że ja zawsze biorę strasznie dużo rzeczy, a no w tej torebce za dużo się nie mieści, więc nie mogę wziąć ani prostownicy. Szczotkę wezmę w rękę, bo mam taką dużą, a bez szczotki to raczej średnio. No więc zmykam. Dzień dobry wszystkim, witam was w sobotę. Mamy aktualnie godzinę, w sumie nie wiem którą, ale chyba jakoś koło trzynastej. Ja właśnie e, wybrałam się do sklepu, ponieważ e, skończył mi się mój eyeliner, e, więc pojechałam do Rossmanna, w sensie jadę jednak do Rossmanna, bo w D M jest za drogo, więc jadę do Rossmanna. Dzisiaj idę na osiemnastkę, więc muszę się trochę pospieszyć, bo no jeszcze muszę dojechać pociągiem i tak dalej, i tak dalej. No i w domu będę się szykować, więc mniej więcej wam coś tam wszystko pokażę, jak będę wyglądać. Mam nadzieję, że się wyrobię. No więc ja lecę po eyeliner i mam nadzieję, że znajdę go. Właśnie się maluję. Yy, witam się z wami już nie wiem który raz, ale mamy nadal ten sam dzień. Yy, I kupiłam w Rossmannie eyeliner z Rimmela, taki o. I on jest w, nie wiem jak to się nazywa, w płynie chyba, czy coś takiego. A ja zawsze używałam w pisaku, o Jezus, co ja, co ja właśnie zrobiłam? Zawsze używałam yy, w pisaku, taki z Miss Sporty. I ogólnie użyłam tego z Rimmela w płynie. I powiem wam, że ja po prostu nie umiem z takim eyelinerem pracować. Po prostu, nie wiem, naprawdę. Jakiś dziwny jest i no po prostu nie potrafię. Moi drodzy, więc ja już jestem, już jestem gotowa i jak zwykle spieszę się na ostatnią chwilę. Wyglądam tak, proszę bardzo. Dlatego biorę sobie torebkę, która jest niezamknięta i kurtkę i w ogóle wszystko, wszystko, buty. Już wam pokazuję to, co wam pokazywałam ostatnio w haulu zakupowym, takie, takie o. Także zmykam, widzimy się. Może jutro się do was coś odezwę. Zobaczymy. Hej wszystkim, w niedzielę mamy aktualnie godzinę siedemnastą. Ja w sumie dopiero co się ogarniam, bo idziemy dzisiaj na, uwaga, uwaga, Barbie. Kto by się spodziewał. Ja po prostu wszędzie, całe social media są zawalone tym, że ludzie chodzą na ten film, że ludzie idą na ten film i ja po prostu muszę go zobaczyć, bo nie jest to taka typowa Barbie, wiecie. Ja ogólnie w... Ja ogólnie jak byłam mała, nie oglądałam filmów Barbie, bardziej jak już to bawiłam się lalkami. Ten film to nie jest takie typowo Barbie, jak były kiedyś, tylko to jest taki bardziej film, komedia, coś takiego o tym, że Barbie idzie do normalnego świata, więc jestem strasznie tego ciekawa i podobno ludzie mówią, że jest bardzo fajny i tam oceniają osiem na dziesięć, dziewięć na dziesięć, także Jeśli jesteście ciekawi mojej opinii, zresztą pewnie wam tutaj ją powiem, ale zapraszam was na mojego Instagrama, bo tam na bieżąco wszystko, po prostu wszystko dodaję, także tam was odsyłam. No i teraz będę się szybko, lekko ogarniać. Jestem y, po wczorajszej osiemnastej i powiem wam, że było naprawdę bardzo fajnie. Bardzo mi się mm, podobało, było to na takiej e, salce wiejskiej i było no naprawdę bardzo fajna impreza. Jeśli chodzi o jutrzejszy dzień, to uwaga, idę na makijaż do em, osoby, która malowała mnie na moją osiemnastkę i miałam po prostu przepiękny makijaż, ale jutro idę jako modelka, bo po prostu się zgłosiłam, także będę miała i makijaż, i włosy, także jutro myślę, że zakończę sobie tego vloga z wami i też wam pokażę właśnie, jak będę wyglądać. Myślę, że to takie po prostu najciekawsze dni, e, które wam tutaj pokazuję, żeby nie było nudno. No po prostu tylko takie ciekawe rzeczy, które robię, żeby was no, nie zanudzić. Wszystkie sale w kinie są tak pozajmowane, że to jest jakaś tragedia. Ciekawa jestem, jak będzie teraz w tygodniu, no bo dzisiaj jest niedziela, więc wiadomo, wszyscy mają wolne. Wszyscy, no prawie wszyscy. I no, chodzą do tego kina. Więc jestem ciekawa, jak będzie właśnie, nie wiem, w taką środę, wtorek. Więc właśnie się ubrałam, idziemy zaraz na Barbie, <laughs> więc proszę bardzo, taki outfit na, na film. Różowa koszula, różowy top i krótkie spodenki. Czy wyglądam jak Barbie? Dobra, no nie, nie mam blond włosów. <laughs> Może jeszcze prze-, przefarbuję. Okej, więc my wróciliśmy już do domu e, z filmu i ogólnie powiem wam, że film sam w sobie oceniam na takie dziewięć na dziesięć. Ogólnie był bardzo fajny. Ogólnie uważam, że ten film nie jest dla dzieci, bo miał tam jakiś przekaz i ogólnie był o tym jakby, że kobiety mają w życiu ciężej od facetów i tak dalej, i tak dalej. No i ogólnie na tym się tak opierało, więc no ogólnie był bardzo fajny, taki wiecie, śmieszny, komediowy i był trochę dziwny, to prawda, ale bardzo przyjemnie mi się go oglądało i był taki, wiecie, momentami śmieszny, więc jeśli zastanawiacie się, czy pójść, to ja bardzo polecam. No, tak, taka moja ocena, opinia. A jeszcze niedawno Nicki Minaj wypuściła piosenkę Barbie World i ja już tam, wiecie, nauczyłam się na pamięć tekstu, refrenu i tak dalej. I pod koniec tego filmu leciała ta piosenka. No i w sumie nie połączyłam faktów, że może faktycznie tą piosenkę nagrali specjalnie pod ten film. No, ale było naprawdę fajnie. Moi drodzy, wyszłam właśnie z makijażu i uwaga, uwaga, jesteście ciekawi, jak ja wyglądam. Uwaga, trzy, dwa, jeden.
Czy wy to widzicie, jak ja wyglądam? To po prostu coś pięknego. Jeszcze mam tutaj takiego koka. I w ogóle ja wyglądam jak, jak jakaś Barbie, naprawdę. W sensie Barbie. Po prostu no... No coś pięknego. Dzień dobry, moi drodzy, ja już jestem w domu. Ja już się uszykowałam, proszę bardzo. Założyłam spódniczkę, top, który miałam i będę szła na pociąg i potem porobię jakieś foty. Tak. Proszę bardzo. Tak się prezentuję, jeszcze raz wam pokazuję. Strasznie mi się podoba. Zobaczcie, jak ja pięknie... W sensie... Zobaczcie, jaki ja mam piękny makijaż. No po prostu coś pięknego. Włosy też bardzo ładne, chociaż ja nie jestem przekonana do tego koka, bo ja nie chodzę w takich fryzurach, ale potem sobie to rozpuszczę, więc tak. No i będę się zbierała na pociąg. Może potem coś tam wam ponagrywam, zobaczymy, ale no za dziesięć minut mam, także powoli się zbieram.